Oficjalnie. Cześć, z tej strony Night. Dziś wracamy do gry Deus Ex Human Revolution. Przypominam, że mamy wersję Director's Cut z customowym polskim spolszczeniem. No i co? Skończyliśmy będąc w porcie. Port sobie zaczęliśmy czyścić. Jeszcze resztę mamy do wyczyszczenia i zobaczymy, dokąd nas ta reszta portu doprowadzi. Część magazynów tutaj żeśmy zwiedzili, ale jeszcze mamy trochę przed sobą. I sobie popatrzymy co, jak, gdzie, po co i dlaczego. Moment, jeszcze sprawdzę, czy głośność jest w porządku. Nie wiem, nigdy nie ściszam. Nie, nie ściszyłem. Okej, czyli wszystko powinno być w porządku. To jedziemy. Gdzieś pod nami jest robot. Tutaj widzieliśmy robota, który sobie jeździ, także na niego musimy uważać. No właśnie, tutaj sobie jeździ. A, chyba w tym kierunku już żeśmy nawet szli. Czy tu jest kwadrat i ten robot po kwadracie jeździ? To chyba jest kwadrat. Bo tutaj po drugiej stronie nie byliśmy. Zresztą widać, że przed nami gościu jakiś chodzi. Gościu, gościu. Aha. A, tu chyba po tym korytarzu na zewnątrz trzeba go będzie ciapnąć. O, i to ciężki jeszcze gościu chodzi. Nie ma żadnych kamer dookoła, przynajmniej na minimapie nic nie widać. Innych ludzi też nie. Siu. No i w ryj, dokładnie. Dobra. To jeszcze tutaj sobie przeszukamy na dole, co jest, aczkolwiek praktycznie cały port mamy wyczyszczony. Tam jeszcze ten budynek będzie do zwiedzenia. To się bardziej o to rozchodzi. Tu mamy ładną możliwość wskoczenia na górę, ale tutaj chyba też na razie nikogo nie widać. Tylko ten robot gdzieś sobie jeździ. A, tam jest gdzieś przed nami typ. Tu jest robot deaktywowany, tam żeśmy wszystko deaktywowali, zgadza się. Tu jeszcze gdzieś kamera po lewej stronie przed nami też będzie. On musi być za tym budynkiem, a nie w środku tego budynku. Tak czy inaczej, tutaj mamy do, coś do podniesienia. A, tu mieliśmy zejście do podziemia. Okej, czyli tam na dole coś mamy znaleźć w takim razie. Dobra, zajmijmy się na razie tym gościem, co tu jest nieopodal. Dwie kamery też są, czyli jeszcze jakiś panel bezpieczeństwa trzeba będzie znaleźć, więc możliwe, że bardziej od tej strony bym musiał iść niż prosto do tego gościa. W środku też są jacyś ludzie. No właśnie. O, czyli to najpierw kamerę musimy zneutralizować, dopiero potem jego. I do środka muszę się dostać, tak czy inaczej. Mam nadzieję, że mnie nie wykryje, jak będę hakował. Jest nagroda sztuki jeden. Dawaj, dawaj.
Access grant.
Dead. A, on tam idzie patrolować, dobra. Mamy tutaj terminal bezpieczeństwa, więc zaraz te kamery wyłączymy. Ej, tu sporo jest większa ta lokacja, niż byśmy zakładali początkowo. Jeszcze w tym budynku są ludzie i to całkiem sporo. Ale tam gdzieś omijamy to zadanie główne. Trzeba będzie iść zobaczyć, co tam trzeba podnieść za paczkę od naszego Tonga. Dobra, nagrody mamy wszystkie, nagrody mamy wszystkie. To już możemy przejmować.
Access granted.
Tak, dwie kamery wyłączone. Mhm. Póki co na minimapie więcej kamer nie widać, ale widać paru gości za to. Włamujemy się. Nagroda jest na górze i na dole. I obie czwórki, dobra. Przejmuję pierwszą nagrodę. Druga nagroda. O, przez przypadek tą stopkę włączyłem.
Access grant.
Dobra, mamy nagrody. Od dołu czytamy. Jun, właśnie wpadłem, wpadłam na żołnierza z Bell Tower. Mówił do mnie jak do psa, standard. Ale dziś coś we mnie pękło. Powiedziałam mu, że chyba się zapomina, a on mi ryknął śmiechem w twarz. Masz farta, powiedział, bo to nie ja dziś ładuję kapsuły. Okay. Nie mogę dłużej przymykać oczu na to, co się tutaj dzieje, Jun. Ale do kogo możemy się z tym pójść? Tak, bardzo się boję. Znam ten ból. Znam ten ból, Ai. Naprawdę, jeszcze dziś porozmawiam z administratorem Wangiem. Na pewno na niego naciskają i moim zdaniem boi się on równie mocno jak my, ale nadal sądzę, że to uczciwy człowiek. Aktualizacja. Mm. Port Hanming, H R L, dzisiejszy spis jednostek wyładujących. To są te, co czytaliśmy, dokładnie te same. Tak, są dwie te z Malezji. Aha, dobra. Dostęp do magazynu. Panno Deng. Henzenzu jutro rano wyjdzie w morze. W związku z tym proszę dopilnować, aby jego załoga miała pełen dostęp do magazynu. Pozwolę sobie także zasugerować, że powinna pani wyjść z pracy o osiemnastej, gdyż nie ma potrzeby, aby delikatna kobieta taka jak pani musiała znosić nieprzyjemne uwagi ze strony naszych klientów. No proszę, jak myśli o swoją pracownicę. Dobra, tutaj mamy wejście do środka, ale jeszcze zanim pójdziemy tam do środka środka, to tego wyeliminujemy. Jesteśmy w państwie środka, więc wystarczy tych środków. Mamy środki masowego rażenia, a na razie zastosujemy środki przymusu bezpośredniego na tym gościu.
Dokładnie. Mamy pantopa. Dobra, wklepcie ten kod o siódmej. Przywrócę stary kod, bo wtedy przychodzi zmiana dzienna. Musimy załadować dziś trzydzieści pięć kapsuł i głupio by było tak w trakcie akcji przypłąkał się któryś z moich sprzątaczy, z twoich sprzątaczy. Wygenerowałabyś nam kod tymczasowy do recepcji? Okej, czyli mamy kod do recepcji. To my już w recepcji żeśmy byli. Okej, no tutaj nas prowadzi to zadanie główne, także tutaj w środku musi coś być. No tu jest tylko wejście tym wentem. Czyli tam w podziemiach coś jest. Nie wiem, czy robot tutaj nas nie przyluka, bo jakoś tak podejrzanie blisko jest. O, i teraz pokazuje, że na górze. No co tu się dzieje? A o to wychodziło? Wybuchowa paczka Tonga.
You sure could teach my boys some tricks, Jensen.
O, i ducha żeśmy dostali, nice.
Tong? How did you get this frequency?
Ancient Chinese secret. Now listen, you're going to plant that package in Administrator Wang's office. Put it on the bastard's desk and trigger it. Sound good?
Sounds like I'm doing you a favor. How does it help me?
The explosion should distract the guards. Then you hop in a cargo pod and off you go. But you only got one shot. No turning back once you trigger that thing, you get me?
I got you. Only set it if I'm ready to go.
Mhm. Dobra. Czyli będziemy musieli zrobić wybuch. Co Tongowi to załatwia? No dobra, może on się po prostu mści na tych Belltowerach z racji na to, że oni porwali mu syna. To na przykład taki powód może mieć, żeby coś takiego zrobić. A my będziemy musieli wskoczyć do pojemnika. Dobra, czyli pewnie jakiś kontener się rozchodzi. Wskoczymy do pojemnika, do kontenera. I co? Popłyniemy statkiem. Zobaczymy, dokąd popłyniemy i którym tym statkiem. Bo był jakiś, który płynął na Singapur, był jakiś, który płynął na y, Morze Arktyczne i tak dalej. Także zobaczymy, który to będzie.
Access grant.
Dobra, tu na górze mamy gdzieś jednego gościa. Niedaleko nas. Tu za drzwiami powinien być zaraz, tak. Ale górale na skale śpiewały niebywale.
I didn't sign up for this. You got something to say, Lieutenant? I'm a soldier, sir, not a human smuggler. Shut up, Pete. Unless you want to get brought in front of the C O to answer for your seditious comments.
That goes for all you. Be on full alert and guard this shipment with your life.
Nie zapisałem jeszcze, bo nie wiem, czy tutaj gościu nie będzie przechodził. Chyba nie. Ale ich tu jest sporo. Jest wieżyczka po drugiej stronie, jest kamera po drugiej stronie. To byśmy chcieli na pewno wszystko rozładować. Dobra, zapisuję. Niech się dzieje wola nieba. Okej, żeśmy gościa ukryli. Myślę, że tu już będzie w porządku. Niech sobie leży i czeka na swoją kolej. Jeszcze zobaczymy, czy coś tutaj na górze jest. Zanim zejdziemy dalej. O, proszę bardzo. Strzałki do pistoletu obezwładniającego. Lodówkę możemy sobie wziąć, tak, że jesteśmy silni jak Nawrocki. Farba, farba. Ale nowych barw to my nie potrzebujemy. No i teraz się zastanawiam, jak to zrobić, żeby było dobrze. No bo tam jest ten office, tak? Po drugiej stronie. No na pewno to, to wygląda. To po prostu zwykły magazyn. Zastanawiam się, czy tamci z góry na tym catwalku będą nas wykrywać. Tak czy siak musimy to raczej robić po prostu od dołu. Wziąć sobie, zejść. Chyba że zrobimy to w ten sposób. I zobaczymy, czy kogoś to zaalarmuje. Bo jeżeli tamtych to nie alarmuje, to git. Nie widać, jakby byli przejęci. Ani trochę. Do nich nie strzelam, dlatego że tam jest kamera i wieżyczka. Także trzeba by było je unieszkodliwić najpierw. Dopiero potem zająć się resztą gości. Goście, goście, mnie was tutaj potrzeba. No dobra, oni stoją daleko, dlatego tego nie widzą, tak? A raczej tak. Tak czy inaczej ich tutaj przyciągnę. Tak w miarę ostrożnie, żeby nas oni nie przylukali przypadkiem. I zaraz się przekradniemy tam pod nich, bo na dole też jest dwóch gości. Tak minimapa nam mówi. Smooth.
Dobra. Najpierw bym chciał dołem przejść. Uuu, po tej stronie się nie da.
Did they tell you where these pods are going?
Nie, nie lukają mnie.
And did they tell you why they're storing people in them?
I don't ask questions, and neither should you.
Okej, ludzi tam w środku mają.
Must be for some immoral experiment. I guess we're all...
I just hear something.
Mm. Tu jest panel bezpieczeństwa. Trzeba to dobrze zrobić.
Did they tell you where these pods are going?
They told me it's top secret.
And did they tell you why they're storing people in them?
That was weird.
<laughs> Dobra, czyli jak ten upada, to go alarmuje. Możliwe, że musimy poczekać, aż ten dialog się skończy. Wtedy będzie opcja, że oni się troszeczkę rozejdą.
Did they tell you where these pods are going?
Jeden zostanie przy kompie, drugi pójdzie gdzieś.
And did they tell you why they're storing people in them?
Są tutaj pody.
I don't ask questions, and neither should you.
That's messed up. It must be for some immoral experiment. I guess we're all just hamsters in our cages these days.
Nie, Q tutaj nie działa w ten sposób. Tak, ale on sobie gdzieś idzie. Jest w porządku, jest w porządku. Mhm, czyli w tych podach transportują ludzi. Prawdopodobnie i Megan razem z jej teamem w takich podach jest, aczkolwiek wątpię, żeby był tutaj. Bo to by było trochę za proste i nie pasowałoby do fabuły. Jeśli ich znajdziemy już pewnie jak są przewiezieni, gotowi. Tylko teraz się zastanawiam, ilu z nich żyje. Na pewno Megan żyje. To by było głupie, gdyby Megan nie żyła. Pytanie, co z resztą teamu? Bo miały być cztery osoby, na razie wiemy, że jedna z tych czterech osób nie żyje. Dobra, mamy nagrodę, mamy nagrodę. Jeszcze jedna jest
Access granted.
pakowane. Dobra, kamera wyłączona, wieżyczka wyłączona. To możemy się udać na górę. Tadzik. Tam jeszcze dwóch gości na nas czeka, żebyśmy ich sieknęli. Patrzę, czy nie ma jakichś wentów jeszcze, albo czegoś takiego. Ale w sumie to nie widzę. Tam jest tylko wózek widłowy. Widłowy, widelcowy, jaki pan chce. Chyba że gdzieś tutaj jest na przykład przejście. Yy, nie, raczej nie. Tutaj moglibyśmy się przekraść za tymi paczkami od tej drugiej strony po prostu i to wszystko. No dobra, czyli musimy po prostu iść na górę.
Zostało nam dwóch gości, co prawda blisko siebie, ale bardzo możliwe, że jesteśmy w stanie ich podejść tak, żeby yy, podwójną eliminację na nich sieknąć. Wykorzystaliśmy sobie tutaj maskowanko. Tak na w razie co. Nie wiem, czy by nas założyli, czy nie. Mamy drabinę, więc pewnie górą się da przejść do tego pomieszczenia.
Cause.
You know very well Wang is the one who finalizes the registry.
I just wish that he'd tell us he was going to tamper with the data before we start loading. Confuse the
No i gitara. Mamy wszystkich unieszkodliwionych. Hehehe. Panie Yuen, jako mój zastępca w trakcie mojego urlopu musi pan mieć dostęp do mojego biura i terminala komputerowego. Oto niezbędne kody. Kod do biura, hasło do komputera, login do komputera, klucz do szuflad z płatnościami pod doniczką z paprocią. Ta infor- to informacja poufna, proszę zgrać, a potem usunąć tę wiadomość. Heh, no to se zgrał i usunął tę wiadomość. Wszyscy się tu stosują do najwyższych standardów bezpieczeństwa. Mały ten terminal. Najpierw nagroda.
Access grant.
Gitara. Nie będziemy otwierać tych drzwi w ten sposób, tylko sobie górą przejdziemy. Zobaczymy, czy tu wenta nie ma. Tak, raczej tu wentem sobie wejdziemy do środka, tylko jeszcze patrzymy, czy niczego tutaj nie ma. Nie ma. Czyli można to wszystko wyminąć w bardzo prosty, przyjemny sposób. Dobra, kwiatek, doniczka. To to się rozchodzi? Bo tu mamy kredyty, dwie stówki. Możliwe. Zobaczymy kompa. Chyba że to w tym biurze jeszcze będzie coś takiego. Najpierw nagroda.
Access grant.
I przejęte. Co za świat. Jun, właśnie wpadłam na żołnierza Bell Tower. Aha, no to to jest to samo, tylko od drugiej strony. Dobra, czyli to z nim. To z nim tutaj prowadzono te rozmowy. Wirus, wirus, nawet dwa wirusy. Mamy kolejnego kompa. Na dole jest nagroda czwóreczka.
Access granted.
No i przejęte. Czemu dychę dostaliśmy, jak tam stuwa była napisana chyba? Zamówienie dwa osiem siedem sześć sześć A. Ding. Natychmiast skontaktuj się z firmą Shinming. Powiedz im, że ostatnia partia kapsuł, które od nich dostaliśmy, miała wadliwe regulatory. W jaki sposób Bell Tower ma dostarczać klientom świeże towary, jeśli uduszą się one w trakcie transportu? Chcę, żebyś, żeby przysłali nam jakiegoś fachowca i dwadzieścia pięć kapsuł zastępczych na wczoraj. Uuu, to możliwe, że Szewczenko na przykład tak umarł, że była wadliwa kapsuła i transportowali Szewczenka w tym i po prostu się zadusił chłopak. No dobra, to już chyba nam tylko zostaje apart, apartamentowiec, chciałem powiedzieć, biuro Wonga. Jeszcze się włamiemy do Wonga. Ta Wonga. Mamy jedną trójkę, to musimy iść tym transferem na środku. Fortyfikujemy. Da radę.
Access granted.
Powoli, bo były szóstki, ale dało radę. Młody Tong. Przekaż ludziom, żeby rozglądali się za synem Tonga. Zniknął nam i może próbować uciec z wyspy. Jak ktoś go znajdzie, to pomyślimy o nagrodzie. C M podpisano. Malkin C. Malkin. Nie wiem. Nie spotkaliśmy chyba nikogo takiego. Nielegalne interesy, administratorze Wong. Wiem, że jest pan człowiekiem uczciwym, dlatego błagam pana, proszę coś zrobić z ludźmi firmy Bell Tower. Wśród pracowników już słychać plotki o schwytanych ludziach wywożonych do Singapuru i dalej na północ. Czy nie możemy jakoś powstrzymać tych porywaczy? Podpisano Jun. No proszę. Źle wybrałeś. Szanuję to, że wreszcie opowiedziałeś się po którejś ze stron Wong. Szkoda tylko, że po tej niewłaściwej. Wkrótce się o tym przekonasz. No i to jest Hive Master, czyli to Tong do niego napisał. Czyli Tong grozi Wongowi. No i my jesteśmy instrumentem tej groźby, bo podkładamy bombiszcze. Dobra, zapisujemy i podkładamy. Nie rób tego! Nie rób tego! Po podłożeniu bomby nie będzie już odwrotu. Czy chcesz opuścić wyspę Hengsha na dobre? Tak. A co, mamy na złe ją opuścić? Na dobre i na złe opuścimy wyspę Hengsha. Dość dramatycznie to się wydarzyło. Tong trochę nas wpakował na minę i to dosłownie.
Ale Adam idzie dalej, dobrze. Trzeba się teraz szybko schować, bo tu właśnie ludzie, ludzie idą. To jest syn Tonga.
So that distraction wasn't just for me, was it, Tong?
The Tracer się nazywa jego łódź. łódź. Tracer Tong. Czyli to jest ta osoba, którą spotykamy w pierwszej części gry.
Pritchard, I'm going off the grid for a while. Not sure how long.
Why? What are you up to, Jensen?
Following a lead.
And where exactly is this lead taking you?
You there! Get that cargo clear of the fire! We're pulling out now! Load and secure those pods!
Answer me, Jensen. Where are you going?
Hell if I know, Pritchard.
Hm.
Hell if I know.
No faktycznie, władował się do tego poda, do tej kapsuły. Teraz zobaczymy, dokąd my się udamy.